Siemanko, witam Was w podcaście Takie Buty o streetwearze, modzie, o butach i nie tylko. Witam Was razem z Maxiem.
Cześć Wam wszystkim.
Siemanko, dzisiaj mamy kilka fajnych tematów, takich jak na przykład ogromny rage Nike na sklepy z podróbkami, czego no w sumie już się mogliśmy spodziewać, bo to się już tak od całego roku dzieje, od samego początku roku, ale takiego czegoś, no to wow.
No, czyli dokładnie to, co piastowałem, czy przewidywałem kilka odcinków temu. To nie była jednorazowa akcja z Panda Buy, tylko Nike idzie za ciosem i atakuje kolejne 52 strony internetowe sprzedające podrobione produkty Nike'a oraz Converse'a.
Dokładnie. W tym odcinku także pogadamy sobie o fajnej strefie euro z Warsaw Sneaker Store, o kradzieży sklepu w Paryżu, gdzie przed Igrzyskami Europejskimi, <laughs> może Igrzyskami <laughs> Olimpijskimi raczej miało być bezpiecznie i nie miało się nic dziać, bo widziałem moich znajomych, którzy też tam pojechali i powiedzieli, że no, było mega czysto w ogóle i nic tak jakby się nie działo za bardzo, było naprawdę wszystko tak wysprzątane, że nie tak jak na tych wszystkich filmikach, więc może już się zbliżają igrzyska i dlatego, ale no okazuje się, że może nie do końca.
Wow, w końcu posprzątali.
No i kilka jeszcze takich pobocznych temacików. Na początku spytam się, co robiłeś, bo widziałem, że byłeś na MISBHV na wyprzedaży, tak, kolekcji?
Archive Sale, jakoś tak to się ładnie nazywało.
Właśnie widziałem i nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest. Chętnie bym poszedł, ale w ogóle nie ten.
Wiesz co, no ostatnio MISBHV chyba ma trochę ciężko z promocją swoich wydarzeń i tak dalej. Ja dostałem ogólnie info od ziomka z Gdańska, który był tam. Ogólnie event był w Nocie we Wrocławiu, jest bardzo ładne miejsce.
No tak.
Jeszcze w fajnym klimacie, bo zadymili to całe, tam wpuścili ten sztuczny dym, zrobili takie czerwone podświetlenie, był DJ, była strefa Belwedera z drinkami i tak dalej, więc mega klimacik.
No.
Jeśli chodzi o sam drop i jak to wyglądało, czy samą sprzedaż, to trochę mi się skojarzyło, jak były te nagrania z dropów Kenny'ego, jak ludzie wyciągali z tych wielkich pudeł, bo tak naprawdę były takie pojedyncze wieszaki i te takie drogowe, te takie zastawy?
Okej.
No takie ogrodzenia drogowe i właśnie pudła i wszystko było tam powrzucane, powywieszane losowo i tak dalej.
Okej.
Ogólnie była masa rzeczy, no ale jak to w przypadku takich przecen, bardzo mocno przecenionych, ale to były głównie produkty, które po prostu bardzo długo się nie sprzedawały, czy to były sample, które nie wchodziły, czy rzeczy uszkodzone, z defektami i tak dalej. My przyszliśmy w połowie eventu, koło 18, to tak naprawdę z męskich rzeczy to było bardzo, bardzo mało i bardzo ciężko było cokolwiek dostać, jak już to albo XS, albo XL i większe, nie było nic pośrodku, więc ja dla siebie nic nie powinąłem. Dużo więcej rzeczy dla kobiet, to tam naprawdę ludzie potrafili wychodzić z masą rzeczy.
Okej.
Ogólnie gadałem z ziomalami, którzy byli o 15 i tak naprawdę wszystkie fajne rzeczy w 30 minut się zebrały, więc sprawdzajcie MISBHV'a, bo uważam, że jeśli takie coś będzie w waszym mieście, a z tego co wiem, to jeżdżą teraz po Polsce, Gdańsk, Wrocław, więc zakładam, że za niedługo Warszawa, pewnie coś dalej, Kraków.
Aha. No w Na pewno, nie?
i tak dalej. No to na pewno spodziewajcie się tego i pilnujcie tego, żeby być o tej 15 czy nawet 2-3 godziny wcześniej w kolejce i wtedy naprawdę z tego co słyszałem, naprawdę mocne, mocne rzeczy można powinąć. Oprócz tego zaliczyłem studia, więc mamy wakacje.
Gratuluję. Ja na szczęście albo na nieszczęście nie mam takich kłopotów, <laughs> jeżeli chodzi o studia, bo to już się skończyło, to już za mną, chociaż czasami mam wrażenie, że wolałbym się cofnąć do tego etapu, co nie, pracując, ale jeżeli chodzi o mnie, to chciałem z takich dropowych rzeczy powinąć tę koszulkę Metro Boomina razem z Pull and Bear, co mnie mocno zaskoczyło, bo to była ponoć koszulka, która była normalnie do kupienia na merchu i jego na koncertach i ona wtedy kosztowała około 250 zł, czy nawet więcej, a na Pull and Bear została wrzucona za 90 zł.
Zapraszamy, Maćku. <laughs> Mhm.
I w momencie, kiedy wchodziłem na stronę, był rozmiar XL i szybko go dodałem do koszyka i w momencie, jak płaciłem, no to już niestety był wyprzedany. Okazało się, że wszyscy to kupowali i teraz robią resell na Vinted, możecie sobie zobaczyć.
No tak, no, szczególnie za tą cenę, nie?
Dokładnie. I dodatkowo pojechałem sobie specjalnie do Pull and Bear i najlepsze jest to, że wchodzę do tego Pull and Bear i widzę, że ziomek przede mną przeszukuje te koszulki z tymi merchami wszystkimi, co tam są, no to obstawiam, co szuka na pewno. Poszedłem do pani, no i się okazało, że merch szedł o 10, dzień wcześniej i powiedziała, że o 13 już nic nie było.
Nic nie było, no.
Tak jakby, że tyle osób przyszło, że masakra, wszyscy kupili. Nic dziwnego w sumie, bo ta koszulka mega mi się podobała, nie wiem, czy ją kojarzysz albo czy ją widziałeś ostatnio.
Chyba tak.
I jest w takim fajnym washed tym motywie na samej koszulce, w sensie sama koszulka jest taka, jakby była właśnie sprana, wygląda to mega spoko, ale no niestety teraz już ciężko ją będzie dostać, na pewno można sobie dać jakieś powiadomienie na Pull and Bear, czy ktoś będzie to zwracał, czy może niekoniecznie, ale wątpię, żeby to ktoś zwracał, jak już to na Vinted będzie można kupić.
Nie sądzę, nie sądzę.
Niestety.
Ale taki trochę vibe Kanye Westa, jeśli chodzi o traktowanie swoich fanów, <laughs> patrząc na cenę na koncercie.
No troszkę może tak, <laughs> trochę może tak, może też dostał mega dużo kasy od Pull and Bear, żeby to weszło.
No, to też inna sprawa.
To na 100%. I co, no na pewno szukam już fryzjera, no w sensie moja fryzjerka wraca teraz w środę, także w końcu pójdę, bo już mam naprawdę te włosy takie duże. Oglądaliśmy Euro, ty też oglądałeś.
Oj, zdecydowanie.
Dokładnie, no niestety nie udało się, ale było blisko, było całkiem spoko.
Było blisko, oczy cieszyli, więc nie płakaliśmy przed tymi telewizorami.
Dokładnie. No ja naprawdę porównując do tego, co było rok temu i przez ostatni rok, no to naprawdę ten mecz był bardzo spoko.
Jest progres i tego się trzymajmy.
Dokładnie. A jak już w sumie jesteśmy przy tym temacie euro, to mamy dwie super w sumie sprawy, jeżeli chodzi o strefy kibica. No bo wiadomo, że strefy kibica to jest jedno z takich rzeczy, które gdzieś tam sprawiają to, że chcemy gdzieś sobie wyjść po prostu ze znajomymi, zazwyczaj sprawdzamy, gdzie we Wrocku jest, na pewno w wszystkich beach barach, bo to zawsze było w jakiejś formie płynnej.
No to w ogóle oficjalne to jakby współpraca tam z miastem i tak dalej.
Dokładnie, ale w Warszawie, jeżeli ktoś z Was jest z Warszawy i nie widział, nie wiem, na moim Instagramie, to Warsaw Sneaker Store zrobiło super strefę kibica, która jest tutaj.
Tak, też bardzo fajny, mega klimacik. Nawet transmisję live mieli z meczu.
A to nie wiedziałem nawet.
To jest z tego, co kojarzę, widziałem tam urywki, jak się cieszyli po golu.
Okej. Ale wygląda to na... No jest mała, wiadomo, no bo to w sklepie ciężko coś tam zrobić większego, a i tak, i tak.
No, ale to i tak uważam, że mega akcja, nie?
No według mnie w ogóle to, jak to jest zrobione, To jest po prostu mega zajawka, że w ogóle są te krzesełka po prostu już takie powyciągane jak na stadionie, jakbyś siedział. I jak dla mnie promocja w ogóle Adidasa na te Mistrzostwa Europy, no jest level wyżej albo dwa levele wyżej niż Nike, bo Nike prawie nic nie robi. To jakby nie widzę żadnych stref kibica, które by jakoś tak, wiesz, gdzieś tam poszły jakimś wiralem, że coś jest fajnego, czy ten. A Adidas, to jak widać nawet przy takich małych sklepach internetowych, czy tam sklepach stacjonarnych, w BSN w Niemczech też miał całkiem spoko strefę właśnie zrobioną podobną, no to stara się i robi coś ciekawego.
No ale właśnie to pokazuje to, że w sensie, tak mi się wydaje, że to może się wiązać z tym, że to jest właśnie niemiecka marka i mi się wydaje, że w ogóle Adidas mógł maczać paluszki w tym, że euro jest w Niemczech i jak widać bardzo, bardzo dobrze to wykorzystuje. Jak w lifestyle'u ostatnio, no nie licząc mody tam na specjale, gazele, samby i tak dalej i na z powrotem piłkarskie jerseje, no to ostatnio sobie słabo radził, jeśli chodzi o buty. Tak tutaj w tym, tak jakby tym strefie lifestyle'u związanej z piłką nożną, czy pochodnej od niej, zdecydowanie są zwycięzcami, przynajmniej ostatnich tygodni.
No królują, nie? No ogółem królują w sumie w tym roku właśnie z tymi wszystkimi casualsami, wszystkimi sylwetkami bucia tymi piłkarskimi powiedzmy i też fajnie trafili z tą modą, że akurat są i Euro, i Copa America.
No ja myślę, że to wcale nie jest taki przypadek, nie?
I w sensie wydaje mi się, że samo to, że ta moda nastąpiła i się połączyła razem z tymi wydarzeniami, to trochę jest przypadek, no bo tak jakby wcześniej też były te wydarzenia, a nikt nie chodził w sambach, załóżmy, nie wiem, na Mistrzostwach Świata w Katarze.
No ale wiesz, te by może przypadkowo się połączyło, ale teraz w miarę wszystko się napędza, no nie?
A to tak, to na pewno jak zauważyli, że to idzie, to na pewno.
Jedno napędza drugie i jak koła zębate leci, no nie?
Teraz na przykład, nie wiem, czy widziałeś też super w ogóle połączenie z Gazeli razem z padrylami, co wrzucałem, to takie właśnie beżowe.
A, to widziałem, widziałem.
Jedynie co, to trochę przesadzają z cenami tych rzeczy, bo 750 zł za takie, można powiedzieć, szmaciaki trochę, <laughs> no bo tak, kapcie takie.
No tak, ale później przyjdzie ci Nike za to samo, każe ci zapłacić 900 zł i wszyscy kupią, nie?
Ale to inna sprawa, no ale to trochę za dużo, tak samo z Yeezy, które gdzieś tam gadaliśmy o nich, co trafiły na promocję, no to niektóre trafiły na promocję, ale te, co się w miarę sprzedawały, to znowu miały jeszcze wyższą cenę, no bo Wave Runnery dostały 1400 retail, co już jest
To dobrze, ja tego nie sprawdzałem nawet. <laughs>
ceną, po prostu jakąś od czapy troszeczkę. Ale jeżeli chodzi o strefę kibica, to druga zrobiona w Berlinie, na którą też zapraszali dress code, z tego co widziałem, i nie tylko, dużo osób tam w ogóle była.
Maty tam nie było przypadkiem też?
Mata też tam był i grał jakiś mecz na tej strefie kibica.
Chyba. W ogóle ze Szpakowskim się tam spotkali, nie wiem, czy widziałeś to nagranie, które poszło strasznym viralem, jak zaczęli razem rapować.
Tak, widziałem, no widziałem. <laughs>
Tam Szpakowski, no ta moja najmłodsza wnuczka jak się dowie i tak dalej, mega słodkie w ogóle, w sensie Szpakowski po raz kolejny zwycięstwo wśród ludu.
Tak. <laughs> Tak, no.
<laughs> Gdyby on startował na prezydenta, to jestem pewny, żeby wygrał.
No nie, naprawdę. I w ogóle fajna atmosfera była, bo tam było bardzo dużo ludzi gdzieś tam z mediami związanymi, nie tylko Dressco, nie tylko Mata, nie tylko Szpakowski, ale też widziałem osoby związane z piłką nożną, samą ten Konrad Szymański chyba się nazywa, co robi takie historie z boiska.
Tak, kojarzę też.
On też ma chyba podcast taki a propos historii po prostu, jakiś taki horrorowy czy coś takiego, ale no mega fajna atmosferka i też sama ta strefa kibica wygląda no przekozacko po prostu, bo to jest boisko w sumie piłkarskie.
Mhm. No tam widać, że ktoś tam władował nie tyle, że pieniądze, ale też dużo czasu, dużo takich rozwiązań, wiesz, nawet pomysłowych, których byśmy się nie spodziewali.
Mm.
Ja też staram się śledzić, nie wiem, czy kojarzysz Futrola, który teraz jedzie przez Niemcy i codziennie jest w innym mieście.
Tak.
No to jeśli chodzi o tą główną strefę, no to tam był problem w ogóle na mecz otwarcia się dostać, bo tam było tyle osób, że przestali wpuszczać.
Mhm.
I ludzie się przez ogrodzenia przebijali i tak dalej.
Tak.
Ale już w drugi dzień na meczu Chorwacja-Hiszpania spokojnie wszedł i podobno był zachwycony. I ta największa strefa w Berlinie, i te poboczne, wszystko jest mega, mega dobrze zorganizowane.
Mhm.
Tam z lekkimi defektami, ale no to wiadomo, że zawsze, zawsze jakieś takie problemy się, no
No, zdarzą się też jacyś idioci, nie? Tacy jak na przykład ten gościu z siekierą czy tam z toporem, co latał i w sumie chyba ten, nie zestrzelili go? Chyba tak, nie?
nie wiem, euro w pełni.
Z tego co wiem, to policja euro w pełni, także
<laughs> Albo albańscy kibice, którzy przed włoskimi łamali makaron, to było też mistrzostwo świata.
tak, <laughs> to nie, to jest super akurat. W sensie w ogóle fajnie, bo we dwójkę tam byli i tak jakby nie było spiny żadnej, tylko tak memicznie bardziej.
No tak. No oni łamali, ci się śmiali, tam grali zszokowanych.
Tak, dokładnie, nie? Dokładnie, ale jeżeli chodzi o te strefy, no tutaj Adidas mega na plusie, naprawdę. I jedna, i druga wyglądają świetnie według mnie. W ogóle sama właśnie oprawa i kolekcje piłkarskie i lifestyle'owe na ten euro samo, no to superowo. Bardzo ładnie wygląda też nasz probierz Pep Guardiola. I tutaj dla niego no to naprawdę mega plus. I dzisiaj, nie wiem, TikToka pewnie jakiegoś nagram o tym, <laughs> jaki kraj taki Pep Guardiola, ale no wygląda.
Jaki kraj? Taki Pep. Ale w ogóle ja jestem w szoku, jak to poszło wysoko, bo wiadomo, ubrał się bardzo ładnie.
No.
Ja sam zwróciłem na to uwagę chyba przy pierwszej czy drugiej.
Tak. W szczególności w porównaniu do Koemana, co nie? To <laughs> niestety jeszcze jako kibice Barcelony, no to możemy pamiętać, że on też wtedy, no
No to jeszcze jedzącego gile, to było mistrzostwo świata. Niczym się nie różniło jego zachowanie i na tym poprzestańmy, ale wracając do Probierza, to w ogóle to jakby jedno to ubranie, ale z drugiej strony jak to oni wszystko ugryźli, tam te filmiki o tym jego nie projektancie, styliście, który go ubierał, jak to wszystko tworzyli, jak ludzie na zachodzie zaczęli się tym podniecać, no naprawdę tam wiesz, ktoś go okrzyknął, że lepiej się tak, że lepiej niż Southgate się ubiera, czy coś takiego.
przypomnijmy to. <laughs> Nawet prasa angielska, tak, nie? Tak.
Naprawdę Probierz z klasą.
Sama ta taka beżowa marynara z beżowym tym kamizelką pod spodem, no wygląda to klasa po prostu. I było widać faktycznie, że bardzo dużo też kamerzysta zwracał na niego uwagę, jak gdzieś tam pokazywał w trasie meczu.
No tak, zdecydowanie. Gwiazdą był.
No, dokładnie. To jest ciekawe, że czasami właśnie taka moda pozaboiskowa też tak często się przebija, bo właśnie Southgate jest jednym z tych takich osób, właśnie, nie wiem, Pep Guardiola też często właśnie gdzieś tam króluje w jakichś takich zestawieniach najlepiej ubranych.
No tam różnie, ale to tak samo jak są ci trenerzy, którzy na przykład noszą sneakersy i też bardzo głośno zawsze jest o nich.
Tak, tak.
Jest chyba jeden właśnie trener chyba w Ameryce, który trenuje, ta trenerka jest też kobiecej drużyny i oni zawsze takie eleganckie outfity i na nogach jakieś dorąbane sneakersy, to są fajnie, że to się...
Tak. Mhm. Mhm. Tak, w Katarze tak było. W Katarze ten z Stanów Zjednoczonych to on tam codziennie miał inną parę chyba, znaczy codziennie, co mecz miał inną parę przygotowaną, że Travisy, Lost and Foundy,
Tak. I chyba ten... I tam Arabi też chyba ten były trener kobiecej reprezentacji Francji.
Renard.
No, on też miał jakieś tam fajne sneakersy. No ogólnie fajnie, że to się wszystko miesza, że ci ludzie tak jakby nie zamykają się w tych ramach tego, nie wiem, co tam wypada albo jak się powinno, tylko też wprowadzają te swoje zajawki, czy coś totalnie zaskakującego, no bo Michał Probierz też nie zawsze się ubierał tak na mecze.
Mhm. Dokładnie, nie? No ja go nie pamiętam z Jagiellonii, <laughs> żeby tak wyglądał.
No ja też nie, ale myślę, że w Białymstoku to by go wyśmiali ludzie.
<laughs> Ale ciekawe, czy w następnych meczach też tak będzie ten, nie?
Tam.
Się prezentował, czy będzie miał jakieś inne garnitury, czy będzie ten sam dokładnie, bo obstawiam, że teraz jak już podłapały wszystkie media, to będą wrzucać tak, i będą wrzucać kolejne tak jakby z nim fotki właśnie, że lepiej ubrany i tak dalej, i tak dalej, bo to potem idzie tak, że jak ktoś się zasłynie czymś takim jednym, nie memicznym, ale w ogóle no to w sumie tak, no takim bardzo oryginalnym.
Myślę, no jestem też ciekaw, jestem ciekaw. To myślę, że nawet jeśli był plan, że będzie to samo, to będą zmieniać. Aktualizację. No tak, taką naklejkę też dostaję, nie?
Dokładnie, no to właśnie trener ze Stanów Zjednoczonych, no to nie bez przyczyny tak jakby dostał tą naklejkę z tymi butami, no bo po prostu jak raz już ktoś przyuważył, że ma jakąś super, to potem te portale, one szybko łapią, kto może mieć takie coś, nie?
No tak, i on też to podłapuje, no bo oni też czytają social media, też to widzą i też potrzebują promocji swoich ludzi, nie?
No oczywiście, nie? No dokładnie, także jeżeli chodzi o Probierza, to top, może jeżeli chodzi o reprezentację, to także nie jest tak najgorzej. Ja myślę, że dalej sobie przejdziemy jeszcze odnośnie Paryża i teraz trochę przejdziemy przez tematy oszustw, podróbek i defraudacji pieniędzy.
Czyli było dobrze, to teraz przejdziemy do tej negatywnej części i żeby zakończyć pozytywnym wątkiem.
Bo <laughs> teraz było dobrze, teraz przejdziemy do tej negatywnej. Tak, bo jeżeli chodzi o jakieś kolekcje na olimpiadę, to na pewno zrobimy sobie oddzielny odcinek, już się będzie zaczynała, bo tam też jest dosyć dużo tego i są fajne.
No to jeszcze spokojnie miesiąc, nie?
Dokładnie, jeszcze prawie miesiąc do tego i ja sam myślę, żeby zrobić koszulkę jakąś odnośnie Igrzysk Olimpijskich, że gdzieś tam projektuję i zobaczymy, jak to wyjdzie, może gdzieś się pojawi u mnie na Insta.
Czekamy na merch.
Czekam dokładnie, ale jeżeli chodzi o Paryż, no to niestety sklep Chanel, dobrze kojarzę?
Tak.
Dobrze powiedziałem, bo teraz się tak mi po prostu zaćmienie w głowie zrobiło.
Zaćmienie?
Sklep Chanel został okradziony na łączną kwotę 10 milionów euro. Co oni musieli... Ja wiem, że marka Chanel to jest droga marka, ale co musieli ukraść, żeby 10 milionów euro zniknęło?
No nie jest tania. Ale w ogóle, no właśnie, jakby co, ile i tak dalej, jak dużo oni musieli mieć czasu.
<laughs>
W ogóle tam było wszystko mega zaplanowane.
No.
Z tego co ja wiem, to w ogóle jest problem, żeby ich ująć, bo jeśli nie słyszeliście o całej sytuacji, to takim minivanem, takim trochę jeepem wjechali w drzwi, rozwalili wszystkie okna, weszli do środka, ukradli wszystko, co byli w stanie, Podpalili ten samochód, żeby wyczyścić wszystkie ślady, zniszczyli monitoring i wbiegli do drugiego samochodu, który akurat po nich podjechał. Jakiś totalnie taki bardzo casualowy samochód, bez rejestracji, bez niczego, że ciężko jest w ogóle ich złapać, że tam w ogóle jakiś taki rabunek idealny.
Ocean's Eleven normalnie. <laughs> Ale no, żeby takie coś zrobić na sklep Chanel, w sensie ja rozumiem, że te rzeczy są warte 10 milionów, ale to po pierwsze, żeby je sprzedać gdzieś i tak dalej, to
No tak. No właśnie, to jest największy problem, że wartość to jedno, ale weź sobie to później spienięż.
no, bo to jakby to są rzeczy, jeżeli zostały skradzione jakieś mega drogie, to nie jest tak, że te rzeczy się sprzedają w jakichś ogromnych ilościach na rynkach po prostu, co nie?
No nie, to masz rejestrowane wszystkie płatności i tak dalej.
Dokładnie. To raczej, no powiedzmy, że tam z ręki do ręki oczywiście gotówą, no to na pewno coś tam sprzedadzą i tak dalej.
Chyba że do Rosji, nie?
Jak ich nie no albo tak. <laughs> Na pewno może ich nie będzie tak łatwo złapać, no jak ich złapią, no to wiadomo, ale no zaskoczyło mnie to mega, że akurat sklep Chanel został właśnie stargetowany na taką kradzież, bo zdarzają się i to taką zorganizowaną, tak jak powiedziałeś.
No tak, no tam naprawdę plan był dobry, jak niczym z GTA, nie?
No właśnie, nie? No i na razie wyszedł, tak jakby, bo ich nie złapali z tego, co widziałem, tak? No na razie <laughs> dokładnie, ale no były takie sytuacje, że nie wiem, został sklep we Wrocławiu okradziony, to co był czy nie, to nie wiadomo do końca, ale był, nie wiem, Cool Kicks w Los Angeles, też gościu się też wrąbał autem, tak jakby do tego sklepu i chciał coś ukraść, ale to tam chyba, nie wiem, jedną czy dwie, no parę par zdążył, co były na wystawie i tyle.
Czekamy na nagrodę od Chanel, 1 000 000 euro i jedziemy ich łapać sami. Tam, no, dłuższa historia. No właśnie mnie to najbardziej zastanawia. Oni zdążyli to wszystko zrobić, wynieść ten towar o takiej wartości i co, nikt tego nie zauważył, czy nikt się nie przejął?
W Paryżu?
W Paryżu, <laughs> miesiąc przed igrzyskami, no tam wiesz, nie, no, ludzie stali, patrzyli, nagrywali czy cokolwiek.
No tam jest multum ludzi, no. Bo jeszcze ten sklep Cool Kicks, no to on jest gdzieś tam na obrzeżach, znaczy może nie obrzeżach, no ale nie jest w samym centrum, tak jakby Los Angeles, ale...
No nie, no dla mnie to jest trochę abstrakcyjna w ogóle sytuacja, jak właśnie z jakiegoś filmu albo z jakiejś gry komputerowej.
<laughs> No dokładnie. No. Tak samo abstrakcyjną sytuacją jest cała sprawa, która wyniknęła z NIGO, czyli z szefem Bape'a, w ogóle z dyrektorem kreatywnym, no, mega popularną osobą w świecie streetwearu, która zasłynęła głównie Shark Bape'ami, w ogóle Bape'em samą jako marką, który został oskarżony o to przez na razie osobę na streamie, który o tym wspomniał dokładnie, że miał zarobić 300 milionów dolarów, sprzedając podrobione ubrania Bape.
Bena Ballera. No to nie jest mało.
To nie jest znowu mało, ale jeżeli to by się okazało prawdą, to to jest takie uderzenie w ogóle w osoby takie jak my, które mówią o tym, żeby nie kupować podróbek, żeby kupować oryginalne rzeczy.
<laughs>
Jeżeli osoby, które produkują te rzeczy i tworzą te rzeczy, sprzedawały podróbki, no to to już jest dla mnie jakaś taka odklejka max po prostu, której ja nie jestem w stanie przetworzyć.
Tworzą mnie tak naprawdę.
W sensie jest to dla mnie tak absurdalna informacja i jakby się okazała prawdą, że...
Znaczy właśnie, wiesz co, z jednej strony Z takiego ekonomicznego punktu widzenia to jest genialne zagranie, bo promujesz swoją markę, gdzieś tam wchodzisz na bardzo wysokie, wiesz, takie poziomy rozpoznawalności, promocji i tak dalej. Masz dosyć wysokie ceny, więc nie wszyscy są w stanie sobie na to pozwolić, więc sam tworzysz, bo wiesz, że i tak będą fejki. No fejki będą, czy tego chcesz, czy nie chcesz, czy będziesz z tym walczył jak Nike, czy nie będziesz z tym walczył i tak dalej.
No tak, no wiadomo, no. No tak.
Więc sam tworzysz fejki, żeby zarabiać z tego więcej pieniędzy. I jeśli to jest prawdą, to z ekonomicznego punktu widzenia to był mastermind i tak dalej. Ale no myślę, że on nigdy nie spodziewał się.
W sensie jakby to nie wyszło, no to tak, nie? Ale jeżeli to wyjdzie i to jest prawda.
Ale mi się wydaje, że jeśli to jest prawda, to tak jakby wszystkie te rozmowy o tym, że takie coś może mieć miejsce, tak jakby miało chociażby z Gucci, w momencie tam przekazania, nawet w filmie to było, nie wiem, czy oglądałeś film Gucci, House of Gucci, to tam był ten też motyw, że właśnie w pewnym momencie chwilę przed tym, jak rodzina Gucci straciła Gucci, właśnie był taki motyw, że jeden z członków rodziny właśnie powiedział, nie wiem, czy, nie pamiętam dokładnie, czy powiedział, czy w zasadzie to robił, że też sprzedawał podrobione Gucci, żeby na tym zarabiać.
Nie oglądałem.
I jeśli to by wyszło prawdą z tym Nigo, jeśli to z Gucci było prawdą, to tak naprawdę w tej chwili możemy podważać istnienie każdej takiej marki i każdych takich fejków, czy przypadkiem ich cen, czy przypadkiem te fejki, które wchodzą wszystkie na rynek, szczególnie te dobre jakościowo, czy z tych samych fabryk, tak jak mówią o tych nielicencjonowanych rzeczach, czy nie są właśnie rzeczami, które notabene należą do tych firm.
I ich cen. No. Oni sami produkują. Dokładnie, nie? W sensie jest to straszne według mnie, no bo wtedy to jakby cała rozmowa o tym, czy warto kupować wtedy te rzeczy, czy nie, w sensie czy warto, czy nie powinieneś, czy nie powinieneś, no to trochę traci sens, bo jeżeli osoby główne, które my bronimy zazwyczaj, czyli osoby, które mówimy, że to są tak jakby ich działalność, ich praca kreatywna, ich w ogóle twórczość, czas i tak dalej, które powinno być gdzieś tam chronione ze względu na to, żeby ich nie okradał nikt produkując te ubrania, no to jeżeli sami to robią, gdzieś tam bokiem, chociaż to jest w ogóle ciężko, no bo jeżeli, wiesz, no może nie sam to produkował, tylko na przykład zajmował się redysponowaniem tych rzeczy, tak jakby sprzedawał gdzieś tam, kupował w tych fabrykach podrobionych i sprzedawał dalej, ale jeżeli, bo jakby sam to robił, no to by wychodziło, że to są oryginalne rzeczy, co nie?
Traci sens, no właśnie. Dokładnie to robią. No, czas, życie i tak dalej, nie? No oni jakby sami się okradają, No tak. Nie, właśnie w sensie z tego, co czytałem, nie, no właśnie to jakby wychodził, według tego, co podaje Dorava Store, no to on posiadał tą fabrykę, nie?
No. Mhm.
Więc to była jego fabryka. Więc teraz pytanie, to były podrobione rzeczy, czy nie były podrobione rzeczy?
No to już w ogóle, dokładnie. Tak, no.
Bo tak jakby to, że to nie szło przez licencjonowany sklep, to już znaczy, że to jest podrobione, czy nie?
Mhm.
Czy one miały jakieś tam, nie wiem, małe zmiany, które by świadczyły o tym, żeby to później odróżnić? No jestem bardzo ciekaw szczegółów, których prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy.
Albo po prostu będzie jakieś postępowanie, które w końcu tak jakby gdzieś wyjdzie i nastąpi i się może o nim dowiemy, no bo na razie to są tylko słowa, które no są dosyć mocne i raczej nikt by tego nie mówił tak bez żadnego potwierdzenia, no bo no to dokładnie, no bo wiadomo, że były takie sprawy jak, nie wiem, z Z A Ma Maniére i tam też było trochę tak, że że w sumie to było powiedziane, ktoś tam to zasłyszał, no ale w końcu wbiła policja i tak dalej i się okazało to prawdą, tak, że gościu na razie współpraca z A Ma Maniére jeszcze nie wyszły do tego momentu, żadna nie pojawiła się, mają wyjść trójki znowu, ale co dalej to jakby to postępowanie się toczy, no i nie wiadomo do końca, co będzie.
No ale właśnie, ale to bez potwierdzenia. No chyba, że polscy politycy, ale to zupełnie inny temat. No i chyba, no właśnie. No myślę, że tam wszyscy czekają na werdykty, no nie?
Dokładnie, a jak już jesteśmy przy Nike, no to na razie zostawimy Nigo, no bo nie mamy żadnych dalszych informacji, ale na pewno mamy informację o tym, że no Nike, tak jak od początku roku o tym mówimy, to się tak zawzięło na te sklepy z podróbkami i to wszystkie, bo tam jak się zobaczy te listy, to tam są tak abstrakcyjne nazwy sklepów, że <laughs> Jordans.
To tam są tak, tak. Ale w ogóle tak mali tak naprawdę zawodnicy, którzy tam naprawdę sprzedawali pewnie niewielkie tego ilości, no bo nie oszukujmy się, nawet na rynku fejków są te brandy, sklepy, firmy, które mają większą popularność, są też bardziej sprawdzone i tam wiesz, typu legit check na sklep z podróbkami <laughs> i tak dalej, co brzmi samo w sobie abstrakcyjnie, ale no, ale są też takie, no,
Tak, no na pewno, nie? No nawet w Polsce, nie? No. Tak, to... Tak, tak. Ale robiły tak osoby w Polsce też, nie wiem, czy widziałeś tą aferę całą z Corteiz, że grupki z Corteiz, to jakby, które osoby prowadziły te grupy, no to robiły sobie same legit checki, czyli osoby, które powinny być do tego, wiesz, takie przeznaczone, że wiesz, znają się na tym i każdy im ufał, to robiły legit checki na fejkowych swoich ubraniach, które wystawiali na grupę i sprzedawali, żeby na to zarobić.
tak.
Nie?
Rekiny biznesu.
No, jest wow, nie? Ale tutaj mamy 52 strony, które podrabiały produkty i Nike, i Converse'a, no bo wiadomo, bo Converse też jest pod Nike.
Ale właśnie teraz pytanie, czy to jest dużo, czy mało? Na rynek europejski i Stanów Zjednoczonych?
Jako... W sensie jak na cały świat to pewnie nie jest mega dużo, ale tak czy siak, no jako jeden taki ogromny pozew od razu na 52 strony, no to jest dużo.
No właśnie. Chciałoby ci się bawić w 52 osobne pozwy?
No nie, w sensie nie, no to jest w sensie to na pewno jest osobno, nie?
Myślę, że oni tam na prawników to i tak wystarczająco dużo wydają.
Tylko po prostu te same rzeczy tak jakby zawierają te pozwy.
No tak.
No i obstawiam, że no skończy się to tak samo jak w przypadku wcześniejszych, no.
Panda Buy. Ale w ogóle tak jakby w sensie z Panda Buy nie znaliśmy dokładnych tych szczegółów tego pozwu i tak dalej, ale według tego, co pisała Dorava Store, tutaj Nike żąda trzykrotności zarobionych pieniędzy przez te sklepy.
Tak, tak.
Przecież dla tych właścicieli tych sklepów, tych stron i tak dalej, to będą ogromne pieniądze, tak?
Tak, tak. No tak, ja jeszcze doczytałem właśnie na Gigio Notify, bo z tego chyba, bo w sensie kto podał tą pierwszą informację, bo to wiadomo, że na przykład Dorawa też bardzo często wrzuca jakieś informacje na temat tego, co się tam gdzieś dzieje, co akurat dziękuję Ci bardzo, bo pomaga mi w znalezieniu czasami szybkich tematów jakichś, co się dzieją, bo też mam polajkowane wszystkie te zagraniczne strony, tylko no oczywiście to jakby przez lokalizację wyświetla mi się tutaj <laughs> ta strona i po prostu sobie potem przechodzę do tych źródłowych materiałów, co faktycznie było, bo Gigio ma takie gdzieś tam z pierwszej ręki i potem z tych gdzieś tam z Reddita i tak dalej.
No bo wiesz, no to jest zupełnie co innego, nie? Polecam. Mhm.
No to jest też pokazane dokładnie, czego one się odnoszą, że buty Converse'a też to wchodzą, bo Converse jest pod Nike oczywiście.
No tak.
No i samej ilości produktu, no to tam jest po prostu tego masa, no bo praktycznie każdy produkt na stronie został tak jakby otagowany.
No każda para butów, no. Pozwana, nie?
No i obstawiam, że te jakby ta kwota, którą tam gdzieś wyznaczyli, to było 28 milionów dolarów, z tego co widziałem, jakby szkody na firmę Nike, to co powiedziałeś, to też się zgadza, to na trzykrotność to jakby, jak to powiedzieć?
Zarobionych pieniędzy z tej strony.
Tak, dokładnie. No i wydaje mi się, że raczej wygrają ten pozew. Może nie dostaną tych, wiesz, nie dostaną aż tyle tych pieniędzy, ale wygrają to.
Nie no, tu w ogóle nie ma, no tej trzykrotności może nie dostaną, ale zwrot czy zwrot z odszkodowaniem, no to jest minimum, które Nike wygra, no patrząc po sytuacji z Panda Buy. No i to jest kontynuacja tego, co rozmawialiśmy przy okazji właśnie Panda Buy, przy okazji tych wszystkich innych sytuacji. Widać, że Nike doszedł pod taką ścianę, jeśli chodzi o finanse, o rozwój tej firmy i tak dalej, że w pewnym momencie, do pewnego momentu mógł przymykać oko na to wszystko i puszczać to tym wszystkim firmom płazem. Zaczął się suchy okres, zaczęło się robić gorzej i w pewnym momencie musieli się za to wziąć i się za to biorą. Więc myślę, że wyniki Nike'a w tym roku mogą być zaskakująco wysokie jak na popularność ich butów i sprzedaże.
W sensie, może wiesz, wyniki same jak będą pokazane, to nie będą super wysokie, tylko dla nich to jakby ten, nie?
Znaczy w sensie jak do wyników dodamy sobie te wszystkie odszkodowania, nieodszkodowania, rekompensaty.
Tak. No i wydaje mi się, że samo to, że udało im się wywalczyć na przykład z Bape ten proces, który jakby nie było, to nie był pierwszy raz i wcześniej im się tego nie udawało zrobić, że nie udawało im się wygrywać właśnie tego pozwu, że są to tak jakby podrobione ich produkty, ale jak wygrali ten proces, wygrali kolejny gdzieś tam z marką chyba Geiger, co też opowiadaliśmy o tym Kitoers i tak dalej, no to myślę, że poczuli się po prostu mocniej, a jak zamknęli jeszcze Panda Baya, no to po prostu zaczęli jechać dalej, dalej i dalej, nie?
No tak. Tak. No właśnie jestem też ciekaw, jak daleko to dojdzie wtedy, no nie? Bo mamy, wiesz, mieliśmy te sklepy, które nawiązywały do Nike'a tam w 95% plus minus. Później Panda Buy, teraz sklepy resellerskie. Jestem ciekaw, co będzie dalej, bo tam myślę, że wszyscy, którzy kiedykolwiek z Nike'em nie zrobili czegoś w 100% legalnie, to już tam ciepło mają.
No, myślę, że tak, no.
<laughs> Czekają tylko na papiery, na listonosza.
Może tak być, naprawdę. No i w sumie, jeżeli chodzi o tematy na dzisiaj, to na tym sobie skończymy, bo wiadomo, są jeszcze takie mniejsze. Ten z kupowaniem butów Kobe'ego Bryanta jest całkiem słodki, że jeden sklep wymyślił, że po prostu musi...
No mieliśmy skończyć czymś pozytywnym, więc skończmy czymś pozytywnym.
Dokładnie, więc skończmy, że jest pozytywnym. Wymyślili, że trzeba przyjść na premierę butów z córką, czyli tata z córką musi przyjść na premierę.
Znaczy, trzeba przyjść. Masz pierwszeństwo w kolejce, czyli no, żeby je kupić, to trzeba było.
Dokładnie, ale że wszyscy mieli... <laughs>
Ale w ogóle tam powstały tak słodkie zdjęcia, mnie to tak rozczuliło dzisiaj rano.
Tak, no. Bo chodzi w ogóle o premierę butów Kobików Protro Girl Dad, jak sama nazwa wskazuje, która była specjalnie przygotowana tak jakby z zamysłem tego, że ojciec z córką, czyli Kobe i jego zmarła córka podczas tragicznej katastrofy samolotu. No i ta jakby sama premiera też odnosiła się właśnie do tego, dlatego jedna marka postanowiła, że po prostu mają pierwszeństwo ojcowie razem z córkami, którzy chcą sobie kupić buty.
Nie wiem, czy była jedna para przygotowana na nich, czy dwie, pewnie dwie po prostu, jak przychodzili.
A wiesz co, mi się kojarzy, że ze zdjęć, że tylko jedną, że tylko dla taty.
No i w sensie wiedziałem, że wrzucali jedną.
Bo tam chyba nie ma rozmiarówki dla dziecięcej, wiesz?
Tak, no ale wiesz, dziecko może też mieć 15 lat, nie?
A, no to inna sprawa.
Dokładnie, więc, ale ogółem no mega fajna akcja i słodka.
No, za każdym razem staramy się wyszukiwać dla Was właśnie takie ciekawe formy dropów stacjonarnych, chociażby przy Travisach z tymi pompkami ostatnio i tak dalej, więc tak jak zawsze podsumujemy to tym, że więcej takich rzeczy zdecydowanie popieramy, fajnie jest to urozmaicać, no to zdecydowanie, tym bardziej jeśli przy tym naprawdę powstają tak słodkie obrazki, też można zaangażować tą rodzinę w tą swoją pasję, w to swoje hobby, a kto wie, może któraś z tych córeczek też się dzięki temu zarazi tematem.
<laughs> Dokładnie, no. Dokładnie. Im coś ciekawszego, tym fajniejsze. No, myślę, że na pewno. Także dziękuję Wam bardzo. Kończymy tym radosnym ojcowsko <laughs> tematem.
O, i patrz, to jest w ogóle ten. Posiadajcie dzieci. <laughs> Napiszemy do rządu Polski za promowanie dzietności w Polsce, bo bez córki byście tego nie kupili.
Już będziesz miał, już masz 800 plus, to jeszcze buty plus. <laughs> Kobiki plus. Dobra, na razie, dzięki, cześć.
Cześć.